Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale @PhD Alina Vogelgesang. Mam nadzieję, że połączycie się ze mną i że będziecie mieli troszeczkę czasu w tym dzisiaj wyjątkowym dniu, Dniu Ojca, ale myślę, że chyba do swoich tatusiów po prostu idziecie popołudniami i popołudniami spędzicie razem z nimi czas, bo przecież to jest wyjątkowy dzień. Moi drodzy, jestem ciekawa, czy na tyle mnie dobrze słychać, żebyście mogli tutaj mi dać znać na temat właśnie tej transmisji. Troszeczkę się coś tutaj przedstawia. Widzę, że się łączycie, kochani. Bardzo mi miło i bardzo się cieszę. Dzisiejszy temat, dlaczego mi teraz nie wychodzi w MLM-ie, kochani. Chcę Wam troszeczkę kilka uwag przekazać, co się tutaj dzieje. Dzień dobry, Edytko. Dajcie mi znać, czy wszystko jest w porządku, bo jeżeli tak, no to po prostu płyniemy, jak ja to mówię, płyniemy dalej wraz z tym połączeniem. Kochani, właśnie, dlaczego mi nie wychodzi w tym MLM-ie, bo przecież robię tyle rzeczy naraz i tyle rzeczy już tutaj działam, a ciągle, ciągle nie widzę efektów. Ja jestem ostatnio, potrzebuję od Was sygnał, czy mogę już rozpoczynać, czy ten głos jest na tyle. Edyta pisze, że jest super. Dziękuję, Edyto. Zatem zaczynamy. Kochani, dlaczego właśnie mi nie wychodzi w tym MLM-ie? Okres pandemiczny, tak to powiedziałabym, rozpoczęłam cykl takich częstszych spotkań z Wami i dzięki temu też macie ze mną większy, że tak powiem, kontakt i piszecie do mnie różne rzeczy, różne wiadomości. Przepraszam, jeżeli odpowiadam czasami troszeczkę później, bo nie zawsze jest ten czas, bo intensywnie po prostu pracuję nad wszelkimi treściami, które będą służyły Wam do poprawnej pracy właśnie w tej nowej rzeczywistości, w której myśmy się znaleźli. I moi drodzy, no niestety trzeba sobie powiedzieć, że już raczej mamy do czynienia z globalną przemianą. Jeśli jeszcze 3 miesiące niecałe temu zaczęłam Wam opowiadać o tym, to część z Was miała bardzo duże oczy, już nie mówiąc o tym, że dostawałam informacje pod tytułem przesadzam, jestem osobą nieodpowiedzialną, że przekazuję takie treści, przecież nic się nie dzieje, za chwilę wszyscy wrócimy do tego samego schematu, w którym mieliśmy do czynienia. Ja Wam odpowiem po perspektywie, dzisiaj mamy 23 czerwca. Nie pamiętam dokładnie, kiedy był u nas, mam na myśli w Polsce, lockdown, ale na pewno był to początek marca, więc mamy już prawie że 3-miesięczną sytuację i wiemy już doskonale, że sytuacja jest naprawdę inna i jednocześnie inaczej funkcjonujemy i naprawdę wiele osób podjęło, powiedziałabym, wyzwania do nowych metod działania, ale ja to cały czas podkreślam nie do końca udolnie. Do takiego stopnia, że później pojawiły się właśnie te tabuny gdzieś tam zapytań, maili, które wynikały też z tych wszystkich szkoleń, które realizuję.
Doprowadziło to do tego, że prosiliście mnie o takie kompleksowe narzędzie, które ja bym mogła Wam zrealizować i pomóc Wam w realizacji tego biznesu MLM-u właśnie w tej nowej rzeczywistości, w tych całych fakcie przemiany globalnej naszego zachowania. Naprawdę jest inaczej. Ja jadąc, wyjeżdżając gdzieś ze Śląska, teraz mieliśmy możliwość uczestniczenia w wydarzeniu, które organizuję. To jest projekt już, który realizuję z firmą Forever Living Products od kilku lat. Forever Energetic Day. To jest projekt specjalnie skonstruowany dla firmy Forever Living właśnie przeze mnie jako projekt autorski, który realizuję z różnymi liderami z terenu. I odpowiem Wam tylko tyle. Mieliśmy do czynienia ze szkoleniem w Bydgoszczy na żywo, tak, w reżimie sanitarnym, ścisłe przepisy sanitarne, które musieliśmy po prostu zrealizować i było mi z przykrością mówić, że na przykład część osób nie może wejść na salę i tylko jest możliwość zakupu biletu online, że musimy tak, a nie inaczej się zachowywać, że musimy zachowywać odległości. I moi drodzy, coś, co kiedyś było rzeczą wręcz normalną, że przytulaliśmy się gdzieś tam na spotkaniach, bo znamy się już od dłuższego czasu i cieszyliśmy się z widoku, dzisiaj się cieszyliśmy, ale musieliśmy ograniczać nasze zachowania, bo po prostu pewnych czynności nie ma. Takie wydarzenie, podkreślam, 4 lipca jest realizowane we Wrocławiu. Uwaga, Wrocław, wszyscy ci, którzy mnie teraz słuchają z Wrocławia, tam mam już prawie 95% biletów kupionych, więc musicie tam się spieszyć, jeżeli chcecie. Takie same wydarzenie, zawsze mam na myśli tego typu wydarzenie, będzie organizowane 11 lipca w Gdyni Rumi. W Gdyni Rumi. W związku z tym tutaj takie sygnały dostaję po prostu rodzinne, ale to tak zawsze jest, jak się ma biuro po prostu w domu, bo tak to wygląda, więc przepraszam Was. Zapraszam też do Gdyni Rumi wszystkie osoby właśnie na te wydarzenie, ale moi drodzy, będzie troszeczkę inaczej. Inaczej zachowujemy się, inaczej możemy zorganizować. Tam jest ograniczona liczba miejsc. Dlaczego? Bo obowiązuje nas reżim sanitarny. I teraz chcę Wam jedną rzecz powiedzieć. Kiedyś mogliśmy inaczej w ogóle to organizować, inaczej się zachowywać, inaczej funkcjonować. Dzisiaj twoi klienci, z którymi chcesz rozmawiać, oni ograniczają nawet ilość spotkań bezpośrednich. Nie wiem, czy się z taką sytuacją spotkaliście. W związku z tym, jeżeli pracowałem głównie w realu, w taki sposób, powiedziałabym, no autentyczny, kiedy mogłem spotkać się z klientem i mogłem go uszczypnąć i mogłem mu przedstawić pewne informacje, nagle się okazuje, że będę mieć wśród swoich znajomych mnóstwo osób, którym ta forma kontaktu już będzie nieodpowiednia. Nie wiem, czy spotkaliście się z taką sytuacją. Dajcie tu znać w komentarzach, czy takowa sytuacja Was spotkała, gdzie chcecie się spotkać z kimś, bo już jest możliwość. Macie tutaj, chcecie zachować pewne elementy, a ktoś mówi nie, jednak nie chcę.
Nie chcę, bo mam inne zachowania. Lub inaczej, przedstawiacie ofertę MLM-ową swoim partnerom potencjalnym, a oni was nie rozumieją. Nie rozumieją tego, co wy mówicie. I tu jest tak jakby kilka rzeczy, które ja chcę poruszać. Stworzyłam coś takiego dla was z racji miesięcznego udziału online, bo tak już dzisiaj bardziej pracujemy online'owo. Online'em przez miesiąc, najbliższy miesiąc od lipca, od 1 lipca mamy zacząć. Jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to zaczniemy od 1 lipca, czyli w każdą środę mamy się spotkać od 19 do 21 na żywym, bezpośrednim spotkaniu online'owym poprzez platformę EWNE. I ja przedstawiam każdego spotkania pewne treści, które uznałam są dla Was niezbędne, aby właśnie nie było takiej sytuacji, że mi teraz nie wychodzi. Bo dlaczego ci nie wychodzi? No bo po pierwsze, ludzie nie rozumieją twoich treści, które ty mówisz, ponieważ używasz innych argumentów niż te, które dzisiaj, że tak powiem, łapią. Kolokwialnie mówię słowo łapią, które będą przemawiały, które będą zachęcały twoich partnerów do działania. Dzisiaj się skupiamy na rzeczach tu i teraz, a ty przedstawiasz ofertę, która będzie w przyszłości. Przyszłość w dzisiejszych czasach jest kompletnie znakiem zapytania. My nie wiemy, czy we wrześniu nie będzie obowiązywał nas kolejny lockdown. W związku z tym nie wiemy, jak mamy się zachowywać na przyszłość, a mówimy tylko o terminie wrześniowym, czyli najbliższych miesiącach. Nie wiemy, co będzie za 2-3 tygodnie, jak nasz rząd zachowa się. I teraz nie ma znaczenia, jakie ty masz przekonania wobec całej tej sytuacji, ty musisz umieć się dostosować, bo jak się nie dostosujesz, sorry kochani, ale wasz biznes zacznie się zwijać. I w związku z tym nie masz innego wyjścia, w mojej ocenie, jak umieć się dostosować do tych warunków, które po prostu istnieją. Jeżeli powiesz, że ja tego nie będę robić, to musisz mieć świadomość, że musisz się czymś innym zająć. I teraz też nawet na rynku sytuacji, rynku pracy, w sytuacji, powiedziałabym, biznesu tradycyjnego, czeka nas tak zwana retransformacja naszych zawodów, naszych zajęć, z którymi mieliśmy do czynienia przez dłuższy okres czasu i jak my w tym momencie mamy się tutaj udoskonalić. I tak samo was, mam na myśli MLM-owców, konieczne jest tak zwane dostosowanie się do tego, co jest dzisiaj obecne, bo nie rozumiesz tych treści, które są dzisiaj już nieaktualne i ty nimi pracujesz dalej, bo myślisz, że one nie uległy zmianie. Niestety, powiem ci tylko tyle, one uległy zmianie i cały czas będziemy się uczyć i to już też od dłuższego czasu na tych wszystkich moich szkoleniach uczę was, jak to realizować w tej sytuacji, w której dzisiaj się znaleźliśmy. Ludziom się ogólnie nie chce. Mówicie to tak bardzo Często takie dostaję informacje: Pani Alino, co ja mam zrobić, bo moja struktura, pomimo wszystko, ona jest, ale im się nie chce. No właśnie, twoim ludziom się nie będzie chciało. Jak ma się nim chcieć, skoro mamy inną rzeczywistość, rzeczywistość pod tytułem przyszłość niewiadoma, możliwości rozwoju pod znakiem zapytania, chęci, jeszcze pogoda. Ja akurat mieszkam na południowej części Polski, w związku z tym u mnie jest cały czas pogoda bardzo deszczowa, więc ona też nie sprzyja naszej optymizmowi na przyszłość. To wszystko gdzieś tutaj wpływa na nas, plus frustracje, które są wynikające z, powiedziałabym, takich zmienności dnia codziennego, doprowadza to do tego, że twoim ludziom się nie chce, a ty powinieneś w tym momencie być najważniejszą osobą w twojej strukturze, która niej się najbardziej będzie chciało i będzie umiała w umiejętny sposób tych ludzi motywować. Bo trzeba się nauczyć ludzi motywować właśnie rozproszonych, działających w innych, że tak powiem, elementach. I o tym też będę Was uczyła właśnie w tym trybie, powiedziałabym, miesięcznych 4 spotkań, ale to nie tylko te spotkania, ponieważ my mamy wtedy zamkniętą grupę na Facebooku, gdzie przez miesiąc możecie się ze mną konsultować, nie zostajecie sami. Ja chcę Was prowadzić, jak powiedziałabym, pod moim okiem. Jeżeli masz pytania, to zawsze zadajesz. Wtedy nie musisz się umawiać na konsultacje, nie musisz się umawiać na terminy indywidualne. Ja wtedy Was prowadzę na zamkniętej grupie. Ile wyciągniesz z tej grupy, tak mówię krótko, to jest twoje. To jest miejsce dodatkowego wsparcia, bo nie tylko ty musisz się motywować, ale ty musisz się nauczyć motywować ludzi w tej nowej rzeczywistości, w tym nowym klimacie, w którym myśmy się znaleźli. No, kolejny element, ja sobie tak wypisałam tutaj, żeby ten live nie trwał długo. Dlaczego ci nie wychodzi? No bo ludzie w sumie pracują, bo pracują, uczestniczą w twoich szkoleniach online'owych, czy tam live'owych, czy tam innych jakichś zoomowych, ale tak naprawdę to jest taki marazm. Oni niby uczestniczą, a w sumie nie działają. Jeżeli uczestniczą, to uczestniczą w sumie biernie. I to, co się wytworzyło w okresie pandemii, to jest nic innego, tak, ja to nazywam tak zwane bogactwo aktywności biernej. Nie wiem, czy rozumiecie to moje pojęcie. Biernie, no bo tak, w sumie uczestniczę w live'ie, w Zoomie, w szkoleniu, po kolei jednym, drugim, może i moje odsłuchujesz, w związku z tym jestem aktywny. Ale ta aktywność kończy ci się w momencie, kiedy kończysz uczestnictwo w szkoleniu. I w praktyce nie robisz nic dalej, bo ci się nie chce, bo po co, bo przecież ja już uczestniczyłem, skoro uczestniczyłem, to działam w MLM-ie. Więc tak jak działam, to dlaczego ten MLM nie wychodzi? No właśnie, ponieważ promujecie zachowania, ja to nazywam tak zwane aktywności biernej, a nie aktywności czynnej z wykorzystaniem IT. A cała magia polega na tym, że dzisiejszego, że tak powiem, działania w internecie, żebyście wykorzystywali tak zwaną aktywność czynną, a nie tylko aktywność bierną. Jeżeli bym powiedziała o proporcjach, to aktywność bierna powinna być na poziomie 20%, a jest mnóstwo działań, które powinny mieć charakter tak zwanej aktywności czynnej i to reszta to jest 80%. A jak ty siedzisz na internecie i non-stop tylko przeglądasz posty od swoich kolegów i koleżanek i myślisz, że w ten sposób po prostu działasz, odpowiem ci krótko, żaden biznes ci w ten sposób nie pójdzie i nie ma znaczenia, z jaką firmą MLM-ową współpracujesz, nie ma znaczenia, jaki produkt w tym momencie polecasz, czy ogólnie działasz, twoja aktywność bierna nie będzie służyła rozwojowi twojej grupy. I moim zadaniem jest pokazanie tobie na tym szkoleniu Start MLM, bo tak nazwałam go, ale w dobie nowej rzeczywistości, więc w moim ocenie i zarówno jest dla tych początkujących, jak i dla tych, którzy są w biznesie, ale osiągnęli, ja to nazywam taki wewnętrzny marazm lub taką niepewność, co mają w tym momencie dalej robić lub jak pracować. Bo nie jest niczym złym, że ty zrobisz live'a pod warunkiem, że ten live będzie wartościowy. Nie jest niczym złym, jeżeli ty zrobisz posta pod warunkiem, że ten post będzie wartościowy. Nie jest niczym złym, jeżeli ty będziesz promować produkt pod warunkiem, że wypowiesz się na temat tego produktu i będziesz wiedział, gdzie informować ludzi na temat swojego produktu, a nie robić tego na wszechświat otwarty. I tych elementów, takich bardzo prostych, będę starała się Ciebie uczyć. Nie nauczę Cię w ciągu żadnej jednej godziny, ale miesiąc jest dla mnie takim wystarczającym czasem, żeby Cię poprowadzić i pokazać Ci wystarczające, jak ja to mówię, wskazówki, jak masz tu w tym momencie działać. Bo jak się okazuje, wiele struktur ma problem z utrzymaniem obrotów w dobie właśnie tej nowej rzeczywistości. Z bardzo prostej przyczyny na początku był tak zwany wielki skok, później była chwila konsternacji, a teraz nie wiesz, na jakich elementach ty masz popracować, jakie elementy masz dostosować. Twoja struktura w pewnym etapie dostaje, ja to nazywam tak zwanego wielkiego wow i show informacyjnego i już nie wie, na który live ma w tym momencie i szkolenie uczestniczyć, boś go zatłoczył, że tak określę, pewnymi działaniami. A skoro jest zatłoczony, skoro jest przesycony, to on nie wie w ogóle, jak ma zabrać się do pracy. I umiejętność pracy w zespole rozproszonym, rozdzielonym, gdzie nie masz możliwości bezpośredniego kontaktu pod tytułem uszczypnąć kogoś, przytulić, co wtedy było więcej możliwości, to są nowe umiejętności, które musicie nabyć, których ja między innymi będę starała się Wam wytłumaczyć właśnie na podstawie specyfiki biznesu MLM. I po to powstało te miesięczne szkolenie online, w sumie na Waszą prośbę, bo cały czas mówicie: Alina, zrób coś, co będziemy mogli sięgać do tego i działać. Tam będzie mnóstwo zadań. Kochani, ja nie jestem osobą taką, która będzie Was głaskała i mówiła tylko tyle, że tak, fajnie, super, a w efekcie po prostu nic nie zrobicie. Nie jestem osobą, która będzie rzucała Wam mega motywacyjne, powiedziałabym, myśli filozofów, żebyście się zabrali w garść i poszli po prostu motywacyjnie, słuchaj, ciesz się z każdego promyka słońca, tylko weź się w garść i zastanów się, jak możesz wykorzystać ten promyk słońca, który dzisiaj mi akurat wyszedł rzeczywiście z nieba. Cieszę się, bo czemu by nie, ale z drugiej strony chcę praktycznie wykorzystać te informacje i tego właśnie będę Was uczyła na starcie MLM przez miesiąc, 4 konkretne spotkania dwugodzinne, po 2 godziny, 8 godzin po prostu ze mną bezpośredniego kontaktu, takiego, że możemy rozmawiać na oddzielnej platformie. Oprócz tego przez cały miesiąc, dzień w dzień, każdego dnia możesz sięgać po informacje na grupie zamkniętej na Facebooku. W związku z tym macie wsparcie z mojej strony. Ja nie lubię szkoleń, które się kończą tylko raz i na tym jest koniec i ty zostajesz świat, bo w sumie po szkoleniu pięknie, ładnie wszystko wygląda, ale potem, kiedy ci się pojawia mnóstwo pytań, nie masz czasu, kiedy ty możesz po prostu zasięgnąć tej opinii lub jest on już ograniczony. Dlatego między innymi taki cykl miesięcznej pracy wspólnej, która jest do działania. W tym live'ie macie link, gdzie macie wszystkie informacje szczegółowe tam umieszczone. Możecie tam zerknąć i szczegóły sobie po prostu do tego pooglądać, bo moi drodzy, nie jest sztuką się zapracować w MLM-ie. Sztuką jest pracować tak, aby Twoje działania dawały Ci maksimum efektywności, były dostosowane do odpowiedniego trendu czasowego, do odpowiedniej możliwości, które są w chwili obecnej i bazowanie na starych elementach, które po prostu są tak jakby przelepką, ja już Ci odpowiem, dzisiaj po prostu nie działa. No powiedz komuś, że chcesz go zrekrutować do swojej struktury, bo macie zarąbisty program motywacyjny, który kończy się zarąbistą wycieczką, niech to będzie w Chinach, w Wuhanie. No i kurczę, co, wszystkich zrekrutujesz? Wszyscy lecą po prostu, tak chcemy działać. Ja to tak celowo pokazałam, chociaż żaden MLM po prostu takiej wycieczki dzięki Panie Boże jeszcze nie ma i nie wpadł na taki genialny pomysł. Magda pisze, że od głaskania to jeszcze nikomu się nie poprawiło. Tak, zgadza się, że tutaj Magda, tu ten element po prostu nie następuje. Moi drodzy, dzisiejsze elementy motywacyjne są całkowicie inne od tych, które są. Ja już to od dłuższego czasu, powiedziałabym od tych 3 miesięcy na tych wszystkich moich szkoleniach, wszystkie gdzieś tam szczegóły, ile potrafiłam, jak przedstawiać oferty, to Wam też mówiłam. Wiem, że część z Was, uczestników, tu już dzisiaj z nich ma do czynienia. Kochani, nie wychodzi Ci, ponieważ popełniasz mnóstwo małych błędów, o których nawet nie masz zielonego pojęcia. Ja Ci odpowiem tak, przypuszczam, że nawet Twój upline o nich nie wie. Przypuszczam, że Twój upline się wstydzi powiedzieć, że on nich nie zna, że on ich jeszcze się nie nauczył lub nie wie nawet, jak Ci pomóc, bo jakby miał pomóc, skoro Jeszcze takiej sytuacji aż na taką skalę nie mieliśmy. Mamy doświadczenie, jak pracować w kryzysach, mamy doświadczenie, jak pracować w załamaniu systemów gospodarczych. Ja mam analizy też pracy z różnymi strukturami, które miały do czynienia z kryzysem ekonomicznym, który był w latach poprzednich i z firmami MLM-owymi i mniej więcej jesteśmy w stanie wyciągnąć dużo wniosków za pomocą różnych działań. To nie jest tak, że to jest zły czas do budowania biznesu MLM, ale jest to czas, żeby zbudować ten MLM na całkowicie innych warunkach, na całkowicie innych zasadach, które w tym momencie mogą być o wiele bardziej trwałe, bo jeżeli wybierzesz te same ciasto, czy bym powiedziała tą samą zaprawę do budowania twojego domu, którym jest twoja struktura, te twoje cegiełki chcesz nieodpowiednio, że tak określę, no, zbetonować, zacementować starą zaprawą, która dzisiaj już nie trzyma, bo ona nie trzyma, to ona ci się rozpadnie i szkoda twojej pracy. Ja szanuję twój czas i szanuję twoją pracę, dlatego nie będę ci proponowała tamtych metod i nie będę tutaj mówiła, że działaniem długookresowym ty jesteś w stanie po prostu działaniem motywacyjnym długookresowym zbudujesz stabilną strukturę. Dzisiaj odpowiem ci nie. Nie zbudujesz tego. A jak się nauczyć po prostu rozmawiać, to szczegółowo po prostu z wami będę. Przepraszam wszystkie osoby, które czekają na odpowiedź na maila, ale po prostu nie nadążam. Odpowiadam na maile chyba z półtorej tygodnia do tyłu w chwili obecnej, więc tak to wygląda. Dlatego też wyznaczam sobie czas i platformę dla was, żebyście mogli po prostu w ramach tego miesięcznej grupy pójść do przodu i osiągnąć te wszystkie informacje. Właśnie tak wymyśliłam nazwę Start MLM. Chyba to jest dobra nazwa i nie chodzi o to, czy ty jesteś w początkowym etapie swojego biznesu, czy jesteś w etapie, powiedziałabym, długookresowym, bo ten start w sumie wszyscy rozpoczynamy, no dzisiaj byśmy powiedzieli w tym nowej globalizacyjnej przemianie od początku i musimy się tego po prostu na nowo nauczyć i nie udawajmy, że jest inaczej, bo po prostu, że tak się nie dzieje, tylko przyznajmy się, że zmiany nastąpiły, mogą nastąpić jeszcze gorsze i trzeba niestety ulec ich trendom i dostosować się w tym całym wszystkim. Ja Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Nie wiem, co tutaj się gdzieś tam dalej pisze, ktoś próbuje tutaj coś odpowiedzieć, ale mi się to jakoś dziwnie przewija. Zatem jeżeli będą jakieś pytania, zapraszam, piszcie pod tym postem. I cóż, do następnego razu. I dzisiaj spędźcie ten dzień ze swoimi ojcami, bo dzisiaj to dzisiaj i trzeba się cieszyć z tego dnia. Zatem do zobaczenia i udanych spotkań ze swoimi tatusiami, a z mamusiami też, czemu by nie, jeżeli jest też taka możliwość. Do zobaczenia następnym razem.